Cześć, mam na imię Marek. Dzisiaj opowiem Ci, jak skonfigurować przesyłanie nowych leadów z Twojego konta reklamowego na Facebooku do serwisu Kajabi. Jest to niezbędne do automatycznego przenoszenia nowych leadów z Facebooka do innych systemów. Na przykład w Kajabi można dodawać nowe kontakty, a następnie wygodnie je przechowywać, przetwarzać i współdziałać z nimi. Przejdźmy teraz do konfiguracji. Najpierw należy utworzyć nowe połączenie. Na tym etapie można skorzystać z jednego z gotowych szablonów systemów, do których należy przenieść dane. W tym przypadku należy wybrać szablon Kajabi. Na tym etapie musisz połączyć swoje konto na Facebooku z systemem SaveMyLeads. Najpierw musisz podać swoją nazwę użytkownika i hasło do Facebooka. Następnie kliknij Edytuj ustawienia. Na tym etapie widzisz wszystkie strony reklamowe, do których masz dostęp. Polecam zaznaczyć je wszystkie naraz, aby móc w przyszłości z nimi pracować. Teraz musisz pozostawić wszystkie pola wyboru włączone. Gdy połączone konto jest wyświetlane na liście, należy je wybrać. Następnie wybierz stronę reklamową, na którą chcemy przenosić leady. Wtedy musisz określić formularze, dla których dane będą przesyłane. Jeśli masz określonych wiele formularzy, będziesz musiał utworzyć wiele połączeń dla każdego z nich. W tym momencie należy połączyć konto Kajabi z usługą SaveMyLeads. W tym oknie należy określić adres URL, na który będą wysyłane dane z SaveMyLeads. Aby uzyskać ten adres URL, należy wejść na swoje osobiste konto Kajabi. Następnie przejdź do oferty. Kliknij Więcej i wybierz Webhooks. Aby dodać nowe kontakty, skopiuj adres URL. Po wypełnieniu wymaganego pola kliknij przycisk Zapisz. Konto jest wyświetlane na liście, kliknij je. Następnie należy wybrać typ wysyłania danych post. Teraz należy zapisać nazwy zmiennych i ich wartości, które będą wysyłane do Kajabi jako nowe kontakty. Nazwy zmiennych są używane jako standardowe. A żeby przypisać zmienną do tej wartości, należy kliknąć w polu i wybrać zmienną z listy rozwijanej.
Jeśli użytkownik jest zadowolony z pól predefiniowanych, można je pozostawić bez zmian. Po wypełnieniu wszystkich wymaganych pól kliknij przycisk Kontynuuj. W tym momencie możesz zobaczyć przykład danych, które będą przesyłane do Kajabi jako nowe kontakty z każdym nowym feedem z Facebooka. Jeśli coś Ci się nie podoba, kliknij wstecz i cofnij się o jeden krok. Aby sprawdzić, czy ustawienia są prawidłowe, kliknij przycisk Wyślij dane testowe do Kajabi. Po pomyślnym wysłaniu przejdź do Kajabi i sprawdź wynik. Jeśli jesteś zadowolony, wróć do usługi SaveMyLeads i kontynuuj konfigurację. Aby mieć pewność, że nowe leady z Facebooka są natychmiast przesyłane do Kajabi, należy włączyć funkcję automatycznej aktualizacji. To wszystko, życzę udanych ustawień integracyjnych i powodzenia.